Wpływ branży hazardowej i samego największego gracza, czyli Totalizatora Sportowego, właściwie grupy kapitałowej Totalizator Sportowy, jak wynika z badania przeprowadzonego przez Szkołę Główną Handlową, jest bardzo widoczny i bardzo wyraźny. W szczególności bardzo wyraźnie widać wpływ tej branży na dochody budżetowe. Kwota danin, które są odprowadzane co roku przez grupę kapitałową Totalizator Sportowy, osiągnęła w dwa tysiące dwudziestym drugim roku trzy przecinek sześć miliarda złotych, więc jest to bardzo znacząca kwota. Natomiast kwota odprowadzana przez całą branżę jest jeszcze wyższa, o jedną trzecią mniej więcej wyższa niż to, co odprowadza Totalizator Sportowy.
Więc wpływ na polską gospodarkę jest realizowany na, w kilku aspektach. Oczywiście głównym to są wpływy do Skarbu Państwa i tutaj w przeciągu pięciu lat one zostały wręcz bardzo mocno dynamicznie zwiększone, więc dwa przecinek sześć miliarda w dwa tysiące siedemnastym roku do pięć przecinek trzy miliarda już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Ten wpływ jest oczywiście, jeśli chodzi o zatrudnienie w sektorze rozrywki, a więc cały sektor obecnie zatrudnia ponad dziewięć tysięcy osób, tylko bezpośrednio wśród operatorów legalnie działających. No i wpływ taki pośredni, czy ta wartość dodana związana z oddziaływaniem chociażby przy współpracy z małymi i średnimi przedsiębiorcami przy budowie sieci sprzedaży Totalizatora Sportowego, a więc dojście do ponad dwudziestu dwóch tysięcy punktów sprzedaży, jeśli chodzi o sieć Lotto i ponad tysiąc sześćset punktów sprzedaży salonów gier na automatach, to również implikuje dodatkowe dochody nie tylko grupy kapitałowej Totalizatora, nie tylko branży, ale polskiej gospodarki.